Cześć brygada, witam Was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie, dziękuję serdecznie, że te łapy zostawiacie, bo ostatnio to wychodzi naprawdę, naprawdę wybitnie, także dzięki wielkie. Lecimy dzisiaj z jackpotem, czyli typujemy całą ekstraklasę za dwie dyszki. Do zgarnięcia będzie z samego kuponu 65 koła plus ewentualnie 60 koła do podziału. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi w tej promocji, bo to jest naprawdę świetna sprawa. Na początek oczywiście standardowe rzeczy, czyli zwrot kasy za przegrany kupon dla nowego gracza i konkursik. Zaczniemy od tego zwrotu. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej. W tej promocji właśnie chodzi o to, że to nieważne, czy macie zwrot za ten przegrany kupon, czy wygraną z tego pierwszego kuponu, po prostu możecie to od razu wypłacić. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja 2 minuty i można działać. Co dalej? Dalej zapraszam do naszej grupy na Facebooku. Ponad 85 tysięcy typerów, naprawdę sporo się tam dzieje każdego dnia. Link jest oczywiście w opisie pod tym filmem, bez problemu znajdziecie. Wskakujcie też na Instagrama, przekroczyliśmy 14 tysięcy obserwujących, więc bardzo fajnie, bardzo mi miło. Dołączajcie do tego grona, tam też sporo konkursów i również inne treści. Także to jest to. I teraz lecimy z konkursem tutaj na kanale. Jak zawsze jest 5 do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No oczywiście, gościu, przyjacielu drogi, subskrybować ten kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładną ilość goli, jaka padnie w tej kolejce Ekstraklasy. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do dzisiaj, do godziny 18:00. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie i oczywiście liczą się wszystkie mecze w tej kolejce, więc zachęcam tutaj do zabawy, do typowania i do zostawiania swoich komentarzy po prostu. I teraz tak, słuchajcie, o co chodzi w jackpocie? Betclic ma taką promocję, że to jest taki fortunowy ekspert. Po prostu typujecie wszystkie mecze, w tym wypadku ekstraklasy, oczywiście przedmeczowo 1x2, bez tam podpórek, bez kombinacji, po prostu zwycięstwa, remisy wrzucacie na jeden kupon i w puli aktualnie jackpota jest 60 tysięcy złotych, bo tam chyba 5 razy z rzędu nikt nie trafił wszystkich meczów i to zawsze jak ktoś nie trafi, tak jak poprzednio było 55 tysięcy, teraz jest 5 tysięcy dorzucone, jest 60 tysięcy w bonusie do zgarnięcia. No i jeżeli traficie jako jedyni, to oczywiście zgarniacie cały ten bonus, a jeżeli kilka osób trafi i poprawnie wytypuje te wszystkie mecze, no to po prostu bonus oczywiście jest dzielony na te wszystkie osoby. Jak dołączyć? Jeżeli już macie konto na bo trzeba dołączyć do tej promocji, to jest bardzo istotne. Jeżeli już macie konto na Betclicu, a jeżeli nie macie, no to link jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, sobie ogarnijcie, jeżeli macie ochotę. I teraz tak, wchodzicie na główną stronę Betclica, klikacie piłkarski jackpot, tutaj z podobizną Futrola, znanego pewnie większości z Was i klikacie w ten czerwony przycisk dołącz, żeby się zapisać do promki, żeby Betclic wiedział, że wy w tej promocji bierzecie udział. No i tyle, tworzycie sobie kupon, minimalna stawka to 10 zł. W tym wypadku typujemy Tak jak mówiłem, Ekstraklasę, wszystkie praktycznie mecze i od razu wrzucam Wam poglądowo mój kupon. Nie będę tutaj za bardzo tego argumentował, no bo nie oszukujmy się, ciężko jest coś takiego trafić, ciężko jest coś takiego przekminić, bardziej tutaj chyba liczy się szczęście i czutka niż jakaś wielka analiza i rozkmina, tym bardziej, że no nie oszukujmy się, jest to Ekstraklasa. Więc 9 zdarzeń, ja sobie dałem dwie dyszki. Można dać dyszkę, dyszka to jest minimalna stawka, ale ja sobie dałem dwie dyszki, żeby te 65 tysięcy bardzo ładnie wyglądało. I jeżeli chodzi o dzisiejsze mecze, no to typuję Zagłębie Lubin zwycięstwo, Lech Poznań zwycięstwo. Tutaj bez kombinacji raczej w tych faworytów idę i w gospodarzy. Dalej mam remis. Wisła Płock z Jagiellonią Białystok idę w remis po kursie 3,25. Zwycięstwo Pogoni po kursie 1,80 też faworyt. Dalej jeszcze jeden remis celuję w meczu Radomiaka i Śląska Wrocław. Zwycięstwo Lechii Gdańsk, zwycięstwo Rakowa Częstochowa, zwycięstwo Górnika Zabrze i ewentualnie zamykać kupon będzie remis w meczu Legii Warszawa i Górnika Łęczna po kursie 5,20. Wydaje mi się, że Legia może być troszkę podmęczona. No wiadomo, że natłok meczów robi swoje i gdzieś tej siły może braknąć. Więc ode mnie coś takiego. Oczywiście to jest raczej w formie zabawy niż tutaj nastawiania się na jakieś wielkie wygrane. Też o wielkich wygranych, które padały ostatnio na naszym kanale, pogadamy sobie jutro przy okazji meczów weekendowych, żebyście tutaj, żeby nikt się nie napalał na wielkie wygrane, bo to, że tam chłopacy ładują po 3-4 tysiące na kupon, po prostu mogą sobie pozwolić. I to, że siada 16 tysięcy, to nie znaczy, że za każdym razem będzie tak siadało. Trzeba tu z głową grać, jeżeli już gracie, żeby nie popłynąć, bo naprawdę to jest dla mnie hobby, ale to jest takie hobby, gdzie tak można popłynąć w ułamku sekundy, po prostu i koniec. Więc trzeba grać z głową, o tym pamiętajcie, o tym staram się zawsze przypominać. A na dzisiaj, jeżeli chodzi o jackpota, to by było na tyle. Oczywiście dzięki, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, wskakujcie do wszystkich naszych grup, linki są w opisie pod tym filmem i słyszymy się jutro przy weekendzie. Grube kupony już czekają. Do usłyszenia, elo!